Siema, witajcie na kanale TheLefony, a dzisiaj będzie recenzja telefonu Sony Xperia 10. Chcę wam powiedzieć o tym, że to jest pierwszy telefon oraz oczywiście Xperia 10 Plus, który posiada, jak to się nazywa, ekran 21:9, który służy do oglądania filmów. Na Netflixie się on bardzo dobrze sprawuje. Niestety ja oglądam serial, który jest 16:9, ale mogę wam pokazać. Włączę Netflixa. Wybierzmy coś. Jakiś film. O, byle jaki po prostu, bo widzę, że jest 21:9. Włączmy. OK. I żeby go rozszerzyć, możemy cyk. Cały czas jest 21:9. Rozszerzamy i mamy po prostu normalnie nic nie ucięte, jak w zwykłym telefonie.
Brought you something.
Bo w zwykłych telefonach 16:9 albo 18:9 mamy paski tutaj po bokach, ale tutaj nie, z góry i z dołu, ale tutaj niweluje. Ale minusem też jest to, że ma YouTube, że gdy oglądamy YouTube'a, odpalmy jakieś, nie wiem. Odpalmy może jakiś teledysk. O, Crab Rave. A nie, bo on jest 21:9, to nie. Dobra. Co by tu odpalić na tej... O, to jest fajne. Albo coś bez praw autorskich. Jeszcze wam pokażę głośnik. Przetestujcie sobie.
Jakość bardzo dobra. Ale jeszcze dodajmy to, że po prostu duże, duże są paski po bokach i jak rozciągniemy, to dużo właśnie wycina tego. Więc to jest minus. Telefon jest do oglądania filmów, ale nie do oglądania filmików na YouTubie, chociaż jeżeli się przyzwyczaicie, to się da. Okej, muzyka bardzo dobrze gra. Następnym aspektem możemy poruszyć gry. Pokażę wam teraz, jak dobrze, jak fajnie działa PUBG. Dobrze. Okej, to była taka mała rundka w PUBG. Mam nadzieję, że to was olśniło. Nie starałem się zbyt mocno, dlatego że żeby po prostu pokazać, jak to co i jak działa. Ale telefon jest bardzo fajny, wydajny, więc polecam wam kupno. Najlepiej jest dla filmowców. Niestety bateria tu nie jest najlepsza. Gdy używacie tego telefonu intensywnie, można go nawet ładować. Trzeba go nawet ładować wtedy, ale jeżeli używacie go rzadko, nieintensywnie, no to wtedy może nawet do 2 albo już w skrajnych przypadkach do 3 dni wytrzymać na baterii, ale najczęściej cały dzień a potem najpierw po prostu przez noc najlepiej ładować, przez cały dzień powinien przeżyć i znowu na noc. Najczęściej właśnie pod koniec, gdy dużo używam, to mam do około 20%, ale jeżeli po prostu używam go tak średnio intensywnie, to mam nawet 50%. Ale raz mi się nawet zdarzyło, że wieczorem miałem 80% i go nie podłączałem do ładowania. I następny dzień nadal i pod koniec już miałem 30%, więc bateria nie zawsze jest fajna, ale nie zawsze dobrze działa, ale działa. Dobra, ja się z wami żegnam. Jeszcze wymienię plusy i minusy. Plusy to są właśnie ekran Full HD 21 na 9. Kolejnym plusem jest wygodne umieszczenie, dla większości osób niewygodne, niżej umieszczenie tego głośności oraz USB typu C i jeszcze dwa aparaty, które bardzo dobrze działają. Slow motion, mimo że nie najlepsze, bo 120 FPS-ów, to i tak dobre. Dobra, a przejdźmy do minusów. Osobno czytnik linii papilarny i lampka i włącznik. Następnym to jest głośnik, jest mono. Obie rzeczy są na dole. Następnym minusem jest to, że dosyć się grzeje. Chociaż to już ma Sony w swoim po prostu... Już to jest ich klasyk. Z1, Z5, 10. Nawet dużo tych miało przegrzewanie się, ale nie tak, żeby się telefon uszkodził. Jeżeli miałbym, polecam ten telefon dla, już jak mówiłem, filmowców, graczy. Mimo to, że ma tylko 3 GB RAMu i Snapdragona 660, no to dobrze się sprawuje w grach, więc polecam wam go do gier, do filmów i do dużo innych prac. O, jeszcze wam pokażę to, że właśnie fajnie działa multitasking. O, na przykład wybierzmy se YouTube'a oraz co jeszcze? Oraz dajmy przykład. Dobra. YouTube oraz Oraz bo miałem taką grę. O, to. Możemy sobie to odpalić. Przyciszmy to trochę. Oraz na dole mieć grę. O. O, i jak widać, wszystko fajnie śmiga. Czyli ja wam polecam ten telefon dla graczy, dla filmowców, do fotografii. Ja się z wami żegnam, polecam ten telefon i pa!